Znowu odcinek z kibla. Chyba tak muszę nazwać playlistę. Z kibla. Wiadomości z kibla. W każdym razie dzisiaj kilka słów o tym płynie Mobile Toilet, który dostałem od jednego z moich widzów, od Łukasza, który mi to przysłał, żebym to sprawdził i przetestował. Już jeden odcinek o tym nagrałem. Tu wkleję. I wtedy ten płyn dosyć pochwaliłem. I w sumie mocno zdania nie zmieniłem. Natomiast, yy, jak widzicie, ja go dostałem, nie wiem, w marcu, w kwietniu i nie zużyłem jeszcze całego. A to dlatego, że od ponad miesiąca tego płynu nie używam. Wszystko było fajnie, dopóki nie zrobiło się naprawdę ciepło, dopóki nie temperatura nie zaczęła być powyżej dwudziestu stopni. Jeszcze kiedy tam było w granicach w dzień maksymalnie dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa stopnie, w nocy temperatura spadała, robiło się chłodniej, to jeszcze jak cię mogę. Natomiast kiedy zrobiło się naprawdę ciepło, to niestety ten płyn przestał sobie dawać radę. Ale przestał sobie dawać radę tylko pod jednym względem, a mianowicie pod względem zapachowym, czyli, że tak powiem, zabijania wszelkich zapachów z toalety, z kibelka. Ogólnie nie ma tragedii jakiejś, natomiast y, dzień, półtora to jest maks, kiedy może być zawartość, zawartość kibelka w środku. Potem robi się nieprzyjemnie, o tak to nazwę, a, a może lepiej powiedzieć po prostu śmierdzi. Płyn dalej super rozkłada papier i wszelką inną zawartość, która jest w toalecie, w kibelku, i z tym rodzi, radzi sobie naprawdę super, nawet lepiej i szybciej, kiedy jest ciepło, co w sumie jest też dosyć logiczne, chociaż no mówię, papier także. W każdym razie rozkłada naprawdę spoko, rozpuszcza. Opróżnianie kibelka jest bardzo łatwe i bardzo proste, natomiast no niestety e, dosyć intensywnie zaczyna z tego kibla po prostu waniać po tych półtora dnia, powiedzmy dwie doby to już jest dosyć duże ryzyko e, trzymanie zawartości kibelka. Oczywiście jak jest taka możliwość, po prostu trzeba na bieżąco czyścić, natomiast no nie zawsze jest taka możliwość. Szczególnie w Polsce z tym jest y, często duży problem, gdzie się pozbyć y, zawartości kibla. Y, tych punktów, w których można to zrobić, a nawet zwykłych tojtojów gdzieś stojących nie ma za wiele i po prostu y, no czasami trzeba trzy czy nawet cztery dni pojeździć z zawartością takiego kibelka, nawet jeżeli on nie jest pełny, to to trzy cztery dni zdarza się często, że się z tym jeździ, no i, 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 i tu już się robi niefajnie. Ja już leję w tej chwili dwieście mililitrów, czyli dwa razy tyle, ile powinno się w sumie lać na ten, to, na ten kibelek. I po jednym dniu, jeżeli wiem, że nie będę w stanie następnego dnia wy, wywalić tego kibla, bo nie będę miał gdzie, to dolewałem jeszcze dodatkowe sto, a czasami nawet dwieście mililitrów. No ale tak czy siak, no było czuć. Także ten płyn bardzo fajnie mi się spisywał, dopóki się nie zrobiło naprawdę ciepło.
Także ten poprzedni, który używałem, Campi, tu mam akurat płyn do spłuczki, ale to jest tej samej firmy Campi, ten spisywał się lepiej. Nie było tak mocno czuć jak przy tym płynie. Może przez to, że on jest taki bardzo rzadki, nie mam pojęcia. Ten Campi jest dużo gęstszy. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ, no ale, ale no co, coś ewidentnie, coś ewidentnie się tam dzieje. I dwa, przy tych temperaturach, tak jak już wspominałem przedtem, bardzo duży, brzydki taki osad zostawia w, zostawia w kasecie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Z początku myślałem, że to jest związane z płynem do spłuczki, który dodawałem, bo przedtem dodawałem ten z Actiona, ale potem przez czas jakiś dodawałem ten Campi. Wydawało mi się, że jest trochę lepiej, ale jednak nie. Jednak jest taki dosyć brzydki osad się robi, który się nie robi przy innych płynach. Także nie wiem, co z tym jest nie tak. W każdym razie nie skreślam tego płynu absolutnie. Mówię, dopóki nie zrobiło się naprawdę ciepło, był spoko. Jak zrobiło się ciepło, przez jakiś tydzień go używałem, ale potem niestety odstawiłem w kąt i poczeka sobie ta reszta do jesieni. Także od tyle chciałem w kwestii uzupełnienia, żeby ktoś tam też nie poczuł się, że tak powiem, zrobiony w bambuku, kiedy ten płyn poleciłem, że, że sprawdza się fajnie, a jeździ tylko latem, albo będzie jeździł teraz latem, kupi ten płyn i się okaże, że mu będzie z kibelka waniać. Chyba tyle, co chciałem o nim powiedzieć. Jeżeli macie jakieś oczywiście pytania, komentarze, rady, to zapraszam do komentowania. No i co, do następnego.